Mam Benzemę tu?
Ja pie...
Benzema gra?
To jest Polska versus Francja, ale wersja alternatywna.
Nie.
Kamera jaka pojebana.
Czemu mam kontuzję?
Kogo?
Kontuzję z Francji.
A no tak. Elo, jeden zero.
Ej, dobra, ta gra...
Ja gram z jedną ręką, nie? Tym jedną ręką gram, jak coś. A wy jedną ręką możecie użyć, by zostawić suba i łapkę w górę. Ale w szczęście, co stary, jaki to był płyn. No to...
No czy ty możesz się uspokoić?
No czekaj, muszę kamerę zmienić. Jedną ręką. No co mnie pchasz? E, karny, karny, karny.
Leżysz, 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 leżysz.
Karny, no karny, daj mi. Zapomniałem, że polscy zawodnicy nigdy nie, nie trzymali piłki w ręce. W ręce? W nodze, przy nodze. Ja taktyki se nawet nie ustawiłem, dlatego tak mi chuj idzie. No.
E, bo mi się to dziwnie zmienia.
Dobrze, Cieliński.
Dobra, ta gra jest popsuta.
<laughs> No sorry.
Dobra, ta gra jest...
<clears throat> Jak coś, jak coś, to tutaj dla, dla informacji tutaj, nie? Musi, muszę, to muszę wrzucić tego. No graj dalej, co ty się boisz? To, co mi pisałeś, jak mnie rozjebiesz. <laughs>
Nice.
O, ale akcja. Ale akcja. <laughs> Zostaw mnie. Dzięki. Patrz, gol. Wybiegnij, trójkątem się wybiega z bramki.
Dobra, ta gra jest...
<clears throat> trzy zero.
Kurde, komu ty to podajesz?
Ech, dobra. O.
Dzięki.
Dzięki.
N'Golo, N'Golo, Kante, Maestro, Kimpembe, Kimpembe. Essa.
Piłkę ten, na, na ulicy zagra, tylko w Polsce się gra.
Ci w Polsce zaraz zagram.
<laughs> I to nie jest nic.
<laughs> Au! Ej, ta gra jest bez jakichś fauli chyba.
Pa, jaki gol.
Aha. Mbappe, Mbappe zaczyna, podaje do Comana. Coman podaje do Dig, Digne.
Komentatora włączyłem przypadkiem. Ja pier...
Szuka tutaj groźnego rozegrania.
Dobra, ta gra jest ogólnie popsuta.
O kurwa, dobra, dobra, to zamierzone.
Dobre podanie.
Krychowiak, Krychowiak. Dobra, Kry...
Aha.
<laughs> Bramkarz udaje. No, tutaj...
Dałeś mi da jedną bramkę chociaż.
Dobra, dobra, to się wytnie, jak coś to ten, to udam, że wiesz, że, że, że dałeś radę.
Tak.
O nie, nawet odchodzę zawodnikami, żebyś trafił. Nie tak ty trafisz. <laughs>
Ja.
No strzelaj, kurwa, strzelaj, strzelaj, psopat. <laughs> Cieliński. Cieliński po raz drugi. Cieliński, wycofanie, podanie. Lewandowski z przewrotki!
Gówno. A, przywilej, dobra.
Lewandowski, Lewandowski, Lewandowski. Faul, w końcu, kurwa.
I to był faul! I to był faul na żółtą!
<laughs> Co nie? Co nie? Tyle.
A tu w piłkę wjechałem. No przecież się nie wy...
No w piłkę. Przecież kiedy to było?
No bo ty poleci... Leżę.
Leżysz to leż. Lewandowski. Lewandowski. O kurwa, blisko było. Dobra.
<laughs> Dobra, to był faul.
<laughs> I to nie było. M B B, M B B, M B B.
O kurwa, karny!
Ej, no Łukasz, leć! Jest, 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 jest!
Karny! Ja pierdolę, M B B!
Jest!
<laughs>
Jest, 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 jest! Dobrze, Mekambe! Nareszcie coś. Dobra, dawaj tym Lewandowskim, no dawaj, dawaj. No, no, co, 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 co? Oho, oj, dupa. No biegnij tam, biegnij, biegnij. No dobra.
Co, rękę masz złamaną?
Nie no, nie złamaną, ale w szpitalu byłem właśnie, wróciłem. Z tą ręką. Zaraz ci wyślę zdjęcie.
Ej, co się stało?
E, ktoś mnie urządliło, stary, jakaś alergiczna reakcja wyskoczyła taka, że całą łapę mi spuchło i...
Dobra!
Ja pierdolę.
Dawaj łapkę w górę i zobacz, co mi się przydarzyło podczas montowania tego odcinka. Alarm do auta? A teraz wracamy do odcinka.
A my razem? Dobra.
No, ja jestem czerwony.
Nie, czekaj. Ja jestem czerwony?
Ja jestem czerwony.
Nie, jestem niebieski.
Dobra, ja, ja po lewej, ja tu bronię lewej, ty środek.
Ej, ale ja się mylę.
Podaj, podaj, podaj. A, bo ty jest czerwony z natury, nie?
No.
No, tak wyglądasz.
Pięknie, lecisz! Spalony.
Spalony był, <laughs> dlatego już nie...
Kurde. Też.
A, no to kwadrat dwa razy, to wtedy się tak rzuca. <laughs>
Do tyłu mi się za bardzo podało.
Nie tak. Ter Stegen, ładnie, pięknie, cudownie.
Złapał.
Najlepiej na świecie. Kwadrat jak coś, albo X-em, czy tam, nie wiem, czy tam.
<laughs>
Kurwa, przejechałem, zesrałem się, dobra, lecę, lecę, lecę.
Aj, lecę, leć, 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 leć. Aj.
Łe!
Ej, to był faul.
Karny! Frenkie de Jong, Frenkie de Jong, on potrafi przypierdolić z tej piłki.
A nie, bo tu będzie spalony. Ej.
Frenkie de Jong potrafi przypierdolić i się zesrał, bo nie może przejść, kurwa.
<laughs> No. <laughs> Jakie podanie. Bierz, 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 bierz.
Ej, no kurwa, co jest?
Ja się cały czas mylę. Co?
Przecież on... No ej!
Ładnie. Ładnie.
<laughs> Ale czyściutko mówi mi.
Gdzie ci podać?
A gdzie chcesz? Ja się dostosuję. Ale nie tutaj!
Dobra. <laughs> Powiedziałem, się dostosujesz.
Dembele, Dembele, on jest szybki, on potrafi się... On potrafi... On potrafi, k***a!
Dobrze, dobrze. Jest! Oj.
O nie! Nie!
Aj.
Kurwa, piłka mu się... Co jest? Co jest jego ręką? <laughs> No prawie podałem do ciebie.
No ta...
O kurwa!
Dobrze.
Co jest?
Gdyby to był mecz futbolu amerykańskiego, to dostałby za to punkty.
Komentator jak rostuje, gdyby to był mecz. E, gdyby to był mecz futbolu amerykańskiego!
<laughs> Co?
Egzekucja po pomyłce. To po prostu
To się naprawi wszystko, nie przejmuj się. To się naprawi wszystko.
Nie, pięknie. Kurwa, no, no przeskoczyłem przecież!
Aj.
Dobra, chuj dupę. Pięknie, Lewandowski.
Dobrze. Jestem górą.
Ja jestem Klaudiusz. Ja jestem Klaudiusz!
Dobrze. Dobrze.
Słyszycie podwójnie są, nie mogę cię wyciszyć.
No.
E.
Miejmy nadzieję.
Czemu ja cię cały czas słyszę?
Ja sobie wezmę zaraz pauzę i to wyciszę.
Kropopsy.
Wow. Neymar. Neymarito i Messi.
Neymar Junior.
Messi. Ty no biegniesz?
Akcja jeszcze się toczy.
<laughs> Jest, myślałem, że się trafi.
Już myślałem, że tego nie trafię.
Akcja przerwana. Ale może teraz
Mbubu, Mbubu, Messi, Messi, Neymar, Neymar, przecież wiedziałem, że to Neymar.
Ej, co jest?
M B B, Messi, Messi, Ankara Messi, Messi!
Bieg? Ej!
Messi, Messi.
Nice!
Nieoczywistą decyzję. Wskazała na jedenasty metr, ale uznała, że nie pokaże kartki za faul.
Aha.
Jest! Marquinhos.
Dobrze.
Oje, nie w, nie w tą stronę.
No. No.
Fake, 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 fejkuję. O kur... niezły fake. <laughs> O, o, dobra, oddam im gola, wybiegnę bramkarzem do połowy.
Jako